Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać o tym, czym jest czas. Czas, cztery piękne literki, ale ile znaczeń, prawda? Czas w kontekście zjawisk duchowych jest nam niezwykle potrzebny, ponieważ chcemy go zrozumieć z tego życiowego, z tej rzeczywistości, z tego życiowego tutaj pokładu, na którym się znajdujemy, tego cudownego statku w trakcie tej niezwykłej podróży, jakim jest życie, a czas tam w zaświatach, gdzieś, gdzie będziemy, jeśli w to wierzymy, że będzie to niebo, nirwana albo pola elizejskie, jak kto chce, tak to sobie nazywa, ale z pewnością to miejsce istnieje. Jest to przestrzeń duchowa, do której idziemy po tym życiu spędzonym tutaj, ponieważ jak zawsze lubię sobie powtórzyć, bo pośród wszystkiego warto zrozumieć i uwierzyć w to, że jesteśmy przede wszystkim duchami trwającymi w doświadczeniu ludzkim, a nie ludźmi mającymi ewentualnie doświadczenie duchowe. To wiąże się z tym, że mamy to poczucie, przeczucie, odczucie, jaźń, wyobraźnię, która jest potężną kwestią duchową, ale i wrażliwość, intuicję i wiele innych jeszcze rzeczy. Ale dzisiaj o czasie. Czas to jest coś, <clears throat> co bardzo nas dotyka, ale nie istnieje. Dotyka nas, ale nie istnieje. Dlaczego? Dlatego, że czas stworzył tylko człowiek. Nie ma czasu w zaświatach, więc jest problem. Dlaczego? Dlatego, że oni tam nie mają czasu, a my tu mamy czas tylko po to, żeby mieć punkt odniesienia. Człowiek stworzył czas w oparciu o fizykę, o wybuchy. Kiedyś Wam trochę przybliżę temat dokładnie, skąd się wziął czas, bo jedna sekunda ma związek z tym, że dochodzi gdzieś tam w przyrodzie do wybuchu i właśnie trwa tyle, ile jedna sekunda. No i to jest związane z elektronami, neutronami, protonami. To nie moja bajka, nie znam się na tym, ale chodzi o to, że to jest obserwacja fizyczna, świata fizycznego. Więc człowiek stworzył czas z jednej sekundy. Jedna sekunda, potem minuta, godzina, Mamy zegar, zegar jest 60-minutowy, ale 12-godzinny, więc doba ma 12 godzin, ale na innej planecie doba wcale nie ma 12 godzin, ponieważ na Wenus ma 283 dni ziemskiego czasu, na Jowiszu ma 40 godzin i tak dalej, i tak dalej. Czas jest względnością tego świata, ale nie względnością innego świata. Dlatego kiedyś powiedziałem w pierwszej i drugiej książce, że wyobraźnia jest bezwzględna. Nie bezwzględna, że jest tak okrutna i bezwzględna, bo nie lubi nas, ludzi, a to jest nasza wyobraźnia i nas karci koszmarami na przykład, jeżeli to jest sen. Nie, chodzi o to, że wyobraźnia jest bezwzględna, bo nie jest usadowiona w względnościach tego świata. Czyli nie ma granic, nie może być przyporządkowana do jakiejś rzeczy, która istnieje tutaj na Ziemi. Dlatego wyobraźnia jest bezwzględna, nie tyczy się żadnych względności. E równa się mc kwadrat to jest względność, prawda? Mamy masę, mamy pęd, mamy jakiś rodzaj grawitacji, siły i tak dalej, ale wyobraźnia tego nie ma. Dobra, wracam do czasu, bo to jest główny temat dzisiejszego nagrania. Więc proszę Państwa, smuci mnie zawsze, że ktoś mówi, że chciałby albo że zabija czas, bo się tak nudzi. A ja tak pędzę w życiu, że mi czasu brakuje i zawsze chciałbym mieć więcej niż jedna doba, więc jest ten czas, prawda? I teraz o co chodzi? Czas jest nam potrzebny do tego tylko i wyłącznie, żeby mieć punkt odniesienia, że coś wydarzyło się wczoraj, minutę temu, że ja zacząłem to nagranie 3 minuty temu, że teraz trwam w tym czasie, albo że czas, czyli pewna względność, która jest przed nami, jutro, pojutrze, na przykład jutro jest premiera książki, prawda? Historie duchowe przypadkowych osób, to jest jutro, to będzie w czasie, ale chciałbym Wam powiedzieć, że czas nie istnieje, to jest tylko względność, do tego potrzebna, żebyśmy wiedzieli, że jak jest rano, albo z drugiej strony półkuli ziemskiej teraz jest noc, prawda? Mamy punkt odniesienia, że teraz mamy na przykład 40, 50, 60, 80 lat, albo ktoś ma 2 dni swojego życia, które dopiero się urodziło, prawda? To dziecko się urodziło i już ma swój czas tutaj na ziemi. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że czas, który nie jest materialny i nie istnieje, to jest tylko wymysł, taki jak umysł i rozum, bo umysł i rozum też nie istnieją. To są tylko rzeczy do tego, żebyśmy my, jako ludzie będący w tym ziemskim życiu, mieli punkty odniesienia, do których się odnosimy, żeby sobie coś wytłumaczyć, żeby coś zrozumieć, żeby wiedzieć, jak się poruszać. Na przykład umawiam się z kimś, z drukarnią konkretnie dzisiaj na godzinę 16, a więc o 16 dzięki temu, że wspólnie mamy zegarek, który ktoś kiedyś wymyślił, a były różne zegary. Ach, osobny temat, ale powiem, zegary były różne, bo miały liczniki w setnych, w dziesiętnych, ale jednak doszło do tego, że mamy zegary, które nam pokazują sześćdziesiętność, prawda? Czyli 60 minut, 60 sekund, albo dzielone to przez 5, czyli 12-godzinny czas, prawda? 12 godzin. Dlaczego? Bo to jest najbliższe cyklom, najbliższe temu cyklowi danej doby, prawda? A tak naprawdę to wiemy, że są te przemieszczenia, dlatego powstał taki luty, który ma 29 dni, a to i tak jest dziwne, że on ma 28, a nie 30, że jedne miesiące mają 31 dni, inne mają 30, 28, 29. To jest nierówne, więc tak naprawdę to jest płynne. Cały czas trzeba gonić ten czas, żeby nam się zgadzał, że dana doba jest w danej dobie. No dobra, jak ten czas nie istnieje pod względem duchowym, to co chcę wam dzisiaj przekazać? No właśnie coś takiego, że jasnowidzący, którzy próbują wam coś przekazać na temat przyszłości, która ma się wydarzyć, na przykład mówią, że to się wydarzy już niedługo, a tak naprawdę nie są w stanie nigdy tego określić w czasie, bo w zaświatach czas nie istnieje. Tam nie ma czasu ani przestrzeni. Jeżeli jasnowidzący, który sięga do tego bytu, do tej przestrzeni duchowej, żeby dowiedzieć się, jaka może wydarzyć się przyszłość, mówi, że to i to się wydarzy, a się nie wydarza, to ten jasnowidzący kopie swój własny autorytet. Dlaczego? Dlatego, że on ma pewną względność. Bierze informacje z zaświatów, osadza ją w czasie tu i teraz, bo jest nauczony życia w czasie, ale on bierze informacje z zaświatów, w którym nie ma czasu. Dlatego może się pomylić. Na przykład mówi, że w tym roku wydarzy się to, to, to i to i to, a to się nigdy nie wydarzyło, a rok już mija, prawda? Na przykład ten rok. Ale inny już minął, a to się i tak nie wydarzyło, chociaż powiedział, że się wydarzy, ale się nie wydarzyło. Ale się okazuje, że za parę lat to się wydarza, tylko się spóźnił ze swoją informacją. Ale dlaczego? Bo wziął informację z przestrzeni, z tego zjawiska duchowego, przyjął do naszej rzeczywistości i umieścił ją w czasie. Dlaczego? Bo jego umysł, jego poczucie czasu kazało mu to zrobić w tym czasie. Dlaczego tam nie ma czasu? <clears throat> Bo nie ma takiej potrzeby, żeby był. Dlatego się mówi, że duch jest nieśmiertelny. Dusza ludzka jest nieśmiertelna. No znamy to z kościoła, prawda? Z kościoła, z różnych pism, z różnych innych religii, nie tylko z chrześcijaństwa, buddyzm też, prawda, i tak dalej. Więc oni wszyscy tam trwają, są nieśmiertelni, ale dlaczego tak jest? Dlatego, że to istota najwyższa, którą nazywamy na przykład Bogiem, albo Allahem, bo Allah też jest pochodzenia abrahamicznego, dzieli się swoim duchem z nami, jako z ludźmi, których ukochał, i nasza cząstka, ten duch, po śmierci naszego ciała dalej zostaje nieśmiertelna. Ale dlaczego jest nieśmiertelna? Bo sama ta istota najwyższa, te cudowne, potężne dobro jest istotą nieśmiertelną. Więc dając cząstkę siebie, nie może spowodować tego, że jednocześnie zabije nas i przestaniemy istnieć. Dlatego, że jest cudownym duchem, który dzieląc się z nami tą potęgą miłosierdzia i dobra, spowodował, że podzielił się sobą samym. Dlatego mamy wyobraźnię, a wyobraźnia jest takim potężnym absolutem, bezwzględnym i bezgranicznym, ale tego nie wiemy, nie doceniamy, nie myślimy nad tym, że nie ma ograniczeń. Tak naprawdę każdy z nas ma w sobie cząstkę Boga i to jest oczywiste, ale ja bym się nawet odważył powiedzieć, że każdy z nas jest Bogiem, a On nas doświadcza jako ludzi, ale nie doświadcza jak Hioba, że rzucił nam kamienie pod nogi, żebyśmy się wyłożyli, tylko odwrotnie, to co my doświadczamy i przeżywamy w tym życiu, On to bierze do siebie, bierze nasze doświadczenie, On cierpi razem z nami, On się cieszy razem z nami, On po prostu jest częścią nas. I teraz, co z tym czasem? Jak tam nie ma czasu, a tu mamy czas, to tak naprawdę cierpimy z powodu tego, że jest czas. Ale gdybyśmy go nie mieli, to byśmy nie cierpieli. A dlaczego? Bo cierpimy z tego powodu, że musimy odejść z tego pięknego świata. Ze świata, w którym spotykają nas różne doświadczenia. Dobre i złe, ale właśnie na tym polega dualizm tego życia, który został nam ofiarowany, prawda? Które zostało nam ofiarowane, przekazane i umieszczone w czasie, tu i teraz, w tym ziemskim padole, tak naprawdę, w którym oddziałują różne siły. A jedną z tych sił jest siła biegnącego czasu, którego nie można po prostu zatrzymać. Rodzimy się, mamy jakiś swój czas i umieramy, odchodzimy, ale tam nie ma tego czasu. Tam nie rodzimy się, bo jak już jesteśmy tam z powrotem, to nie ma potrzeby, żebyśmy się znowu urodzili. I nie ma potrzeby, żebyśmy tam umarli i się skończyli, bo słowo umrzeć znaczy skończyć się. Czyli tak samo jak zdechnąć, przestać oddychać. To jest osobny temat. Ale co jeszcze z tym czasem? Proszę Państwa, mamy intuicję i przeczucie. I przeczucie wiąże się z tym, że coś się wydarzy. Ale nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, w jakim czasie. Bo przeczucie pochodzi znowu z przestrzeni duchowej. Intuicja też. Kobiety mają intuicję, prawda? Zawsze to mówimy, ale mężczyźni też. Przeczucie i intuicja, a jeszcze bym dodał wrażliwość na temat tego, że coś się wydarzy, bierze się z materii duchowej, a tak naprawdę nie ma tam materii, ale z tego poczucia ducha. I czas też nie jest materią, więc nie może się tam znajdować. I teraz kwestia jest taka, że nawet wy Państwo, gdzie nie jesteśmy na co dzień osobami jasnowidzącymi, ale ja nie jestem, prawda? Mamy te przeczucie i intuicję, że coś się wydarzy, ale tak naprawdę nigdy precyzyjnie nie jesteśmy w stanie określić dokładnie kiedy i w jakiej chwili.
Ale są wyjątki. Są wyjątki, które precyzyjnie, co do minuty określą, że właśnie w tej chwili to się wydarzy. I to jest taka rzecz, która rozbija pewną przestrzeń czasową. Właśnie, jeszcze chciałbym Państwu powiedzieć w takim kontekście. Patrzcie. Sewilla, piękne miasto i <clears throat> tam Sylwester dzieje się dwa razy. W jednym mieście. Ponieważ to miasto znajduje się w dwóch strefach czasowych. O godzinie 23 jednej strony, oni już mają Sylwester, bo tam jest północ, a jak sobie przejdziemy na drugą stronę rzeki, to dalej jest Sewilla, to samo miasto i mamy nowy Sylwester, bo jest godzina do tyłu, prawda? Czyli mamy drugi Sylwester i jeszcze raz nowy rok. Jeszcze raz świętujemy, jeszcze raz możemy stuknąć się kieliszkami z szampanem, jeszcze raz możemy to przeżyć. Ale tak naprawdę nie możemy, ponieważ każda minuta, nawet to, że ja coś przed chwilą powiedziałem, już jest przeszłością. I tak naprawdę nigdy nie zaistniała, bo została określona w czasie, ale ten czas nie istnieje, czyli nigdy się to nie wydarzyło. I teraz zobaczcie Państwo, mamy wspomnienia, ale tak naprawdę nie potrafimy ich określić w czasie. Oczywiście możemy powiedzieć, że wczoraj był dzień 11 listopada, wydarzyło się to, to i to, bo tam byliśmy. Ale czy naprawdę tam byliśmy? Na przykład na Marszu Niepodległości, albo u cioci na imieninach, albo u wujka Marcina, prawda? Czy naprawdę tam byliśmy? To jest tylko wspomnienie. To już jest tylko kwestia duchowa. Materialna już nie. Materialna jest tylko tu i teraz. Ale jutro i wczoraj nie istnieją i nigdy nie istniały. Bo czas nie istnieje. To jest tylko wspomnienie, ślad doświadczenia emocjonalnego, czyli duchowego. Ale czas nie istnieje. I teraz osoby jasnowidzące dotykają materii przyszłości, prawda? Ale nie są w stanie precyzyjnie powiedzieć, kiedy coś się wydarzy, jeżeli chodzi o coś społecznego, globalnego, lokalnego, jak to ma przynieść na przykład jakąś katastrofę albo coś dobrego, że na przykład rzeka zacznie płynąć w drugą stronę i tam już nie będzie nigdy więcej powodzi. Nie wiem, czy kiedykolwiek jasnowidzący jakiś to powiedział, ale z pewnością byłoby to coś pozytywnego w stosunku do tego, że zawsze słyszymy o jakichś jednak złych rzeczach, które mają się wydarzyć, prawda? Że świat się zmienia, że będą wojny, że znowu coś się zadzieje. Czas to tylko umowna rzecz. Dlatego jak teraz jest godzina na przykład 12, to gdzieś indziej na świecie wcale nie ma tej 12, prawda? Jest 11, 13, 14, 15 i nie ma żadnego znaczenia, która jest tam dla mnie, bo siedzę tu, prawda? Dla mnie ma znaczenie tylko wtedy, kiedy dzieje się coś w danym czasie w stosunku do drugiej osoby, z którą się umówiłem, że w tym czasie coś zrobimy razem.
Na przykład wstaniemy, zjemy śniadanie o 9, albo o 8, albo wstanę o 6, bo idę do pracy na 7, prawda? Albo się umówimy o 16, że odbiorę książki, albo że dnia na przykład 24 grudnia, jak sobie odmierzymy naszym zegarem, umówimy się na kolację wigilijną, bo będzie Boże Narodzenie, prawda? Albo znowu zmienimy daty, 31 grudnia. To jest wszystko umowne, nic więcej, tylko na papierze. Tylko po to, żeby nam pomóc funkcjonować w tym cudownym ziemskim życiu. Tam nie ma czasu. Opowiem Państwu historię pewnej kobiety, która uległa bardzo ciężkiemu wypadkowi. Polegało to na tym, że jechali ze swoim partnerem na motocyklu i przewrócili się na dużej ilości piasku na zakręcie, bo podobno jechali za wolno. To znaczy generalnie tak policja mówi, że gdyby była trochę silniejsza siła ośrodkowa, to nie doszłoby do upadku, ale doszło do upadku tego motocykla ciężkiego i doszło do ciężkiego wypadku. Ta kobieta była w śpiączce farmakologicznej tydzień czasu. Ale ciekawostka jest taka, że ona miała poczucie, jakby tam była przynajmniej rok. I ona się obudziła i mówi tak, ja wiem, że teraz jest październik 2024 roku, ale ona to mówiła we wrześniu 2023 roku. I ona przez kilka godzin nie wierzyła nikomu, że minął tylko tydzień i ona spała tylko tydzień, ponieważ miała poczucie, że ona spała przynajmniej rok. I wiecie Państwo, kiedy uwierzyła? Dopiero wtedy, kiedy o godzinie 19 zaczęły się wiadomości i wtedy powiedzieli, że witamy, jest dzień 23 września 2023 roku. Dla Państwa mamy dzisiaj takie i takie informacje. I ona dopiero wtedy uwierzyła, że faktycznie jest wrzesień 2023 roku, a nie według jej poczucia straconego czy braku czasu, albo jakby to powiedzieć, braku poczucia czasu, że minął rok, a minął tylko tydzień. Czyli to pokazuje, że tam czas totalnie nie ma żadnego znaczenia, bo nie istnieje. Więc jak bierzemy jakiekolwiek rzeczy z tej przestrzeni duchowej, czy to na zasadzie poczucia, intuicji, że coś się wydarzy, albo że po prostu nie warto czegoś zrobić, no tak, na zasadzie intuicji, to nigdy nie jest określone w czasie. Jest przybliżone do określonego czasu, ale nie jest precyzyjne w danej sekundzie i w danej minucie. Bo to i tak by było kłamstwo, gdybym powiedział, że mam przeczucie, że w 2027 roku o godzinie 13:41 wydarzy się coś złego i na przykład w Polsce zaleje znowu kilkadziesiąt domów w okolicy Bogatyni na przykład. O. A tak naprawdę powstaje pytanie, dlaczego tak precyzyjnie, a według czasu jakiego? Czasu polskiego, czy londyńskiego, czy może amerykańskiego i tak dalej. Już powstają pytania, prawda? Łatwo to podważyć.
Więc proszę Państwa, czy Wy się z tym zgadzacie, że czas nie istnieje, że jest tylko umowną kwestią zaproponowaną przez ludzi, którzy stworzyli czas, jeszcze w ogóle wymyślili taki sposób naliczania na zegarze? Czy się z tym zgadzacie, czy może jest zupełnie inaczej, że uważacie, że czas tam istnieje, że jesteśmy tam na chwilę i może wracamy, że jesteśmy śmiertelni, że musimy się znowu urodzić, że możemy znowu tu żyć, że ten czas jednak jest powielalny. Jak pomnażać czas, prawda? Jak pomnażać coś, czego nie ma, nie istnieje? Dobrze, proszę Państwa, 17 minut, a jutro niezwykły dzień, ponieważ premiera drugiej części książki. Zapraszam do Warszawy na godzinę 17:30 na ulicę Kredytową 2, do księgarni Galerii Nieznanego Świata. No i już potem do Swarzędza w piątek na godzinę 18 do kawiarni Cafe Flora, gdzie tutaj lokalnie będziemy mogli sobie porozmawiać o książce, wypić kawę. No i proszę Państwa, idziemy dalej w tych rozważaniach o zjawiskach duchowych, o rzeczach, które istnieją, o rzeczach, które nie istnieją, a są tylko dla nas pewnym przedmiotem będącym punktem odniesienia w naszym życiu, żebyśmy czuli, że istnieje ruch, bo ruch istnieje jako coś, co się przemieściło w czasie, prawda? A tak naprawdę przemieściło się, ale w czym? Nie wiadomo w czym, czas nie istnieje. Oczywiście, no to są rozważania filozoficzne bardziej niż takie, że ja wam każę nie wierzyć w istnienie czasu, prawda? To chodzi o to, że to jest ciekawe, jak bardzo po prostu czerpiąc jakieś informacje z tamtych przestrzeni, chcemy wiedzieć precyzyjnie, kiedy coś się wydarzy. A to się wydarza, ale było nieprecyzyjnie powiedziane na przykład kiedy, prawda? Dobrze. Dziękuję Państwu za dzisiaj. Mam nadzieję, że ta ciekawostka i te rozważania były dla Państwa ciekawe. Jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam serdecznie.